No, na pewno jestem zadowolony z zespołu. No coś ja mogę powiedzieć, nie chcę się tutaj wywyższać, bo to naprawdę koledzy mi super warunki tutaj dali, świetne zasłony. Wychodziłem, byłem niepilnowany, więc naprawdę tutaj wielkie brawa dla nich.
Bardzo pracowaliśmy nad zgraniem zespołu w ataku. Myślę, że już jakieś prognostyki tej naszej dobrej gry w ataku były w sparingu chociażby z kandydatem do mistrza Polski, z Treflem. Naszym problemem, który się również ujawnił przy okazji tych meczów naszych ostatnich sprawdzianów podczas turnieju pamięci Wojtka Michniewicza, czwarta kwarta, kiedy do rotacji wchodzą rezerwowi. No nie są to zawodnicy ograni na parkietach pierwszej ligi.
Patrzmy na to, że dzisiaj przeciwnik rzucił 12 trójek. To jest naprawdę wynik niespotykany w lidze. Ale ja bym powiedział tak, no może nie był to mecz rewelacyjny, ja myślę, że on był dobry. Też nie możemy wszystkiego od razu pokazać, więc myślę, że gdzieś ten potencjał jest jeszcze może delikatnie ukryty.